Wykształcony i dużo dobrego zrobił dla tej cerkwi. Natomiast wpadł w pułapkę nacjonalizmu. No wszedł, zanurzył się po szyję w tej całej sytuacji nienawiści do Polaków. I to, że pisał z małej litery Polaków, no to dzisiaj byśmy powiedzieli, o czym to świadczy. No nienawiści, no bo gdzie człowiek kulturalny pisze z małej litery? Jego matka była Polką. No to o co tu w ogóle chodzi w tej całej postaci?
Czyli pisał o sobie.
Ja byłem też uczestnikiem protestu przeciwko sesji naukowej w PAN-ie o Szeptyckim. Nie dlatego, że właśnie sesja, proszę bardzo, każda się odbędzie, tylko że byli dobrani wyłącznie prelegenci, którzy byli za Szeptyckim. A wszyscy, którzy powiedzieli jakiekolwiek marne słowo, nie chciano ich dopuścić. No to tak nie można tworzyć historii. Polega to na tym, że jednak ludzie się spotykają z różnych poglądów. Ja chętnie wezmę udział w różnych spotkaniach, ale spotkania, gdzie jest możliwość przedstawienia różnych poglądów. Na razie się do tego nie dopuszcza. No już nie mówię o ilu sesji zostało rozpędzonych, choćby we Wrocławiu, czy ostatnio w Poznaniu Gazeta Wyborcza próbowała rozpędzić tą sesję. Więc to wszystko pokazuje, że nie tędy droga. I szukać wspólnych bohaterów. Ja tu mogę wymienić Symon Petlura, hetman Piotr Konaszewicz-Sahajdaczny, który razem z Chodkiewiczem bronił Chocimia w 21 roku, czy prezydent miasta Krakowa Mikołaj Zyblikiewicz. Ja mieszkam w Krakowie przy ulicy Zyblikiewicza, więc jest mi to bliskie, który był Ukraińcem, był prezydentem Krakowa, więc są takie przykłady i dziesiątki, setki innych Rusinów, Ukraińców, Łemków, którzy są uczciwi, ale nie zbrodniarzy. Naród ukraiński ma mieć za bohaterów narodowych. No, w tym tkwi cały problem.
Czy są jeszcze jakieś pytania?